Cześć kochani, Paweł Lemański z portalu muzykuj kropka com się kłania, a to jest Dynatone D P S siedemdziesiąt. Cóż to w ogóle jest firma Dynatone? To nie jest firma, która powstała niedawno gdzieś tam w garażu w piwnicy, tylko jest to firma z tradycjami, się okazuje. Spadła. Ta firma, słuchajcie, istnieje od osiemdziesiątego siódmego roku. Okazuje się, że jest to firma, która wyprodukowała pierwsze piano cyfrowe w Korei Południowej. I co więcej, okazuje się, że firma ta produkuje mnóstwo innych instrumentów akustycznych, elektrycznych, no i jeszcze robi też dla innych marek różne instrumenty, nie podpisując się pod tym. Robią właśnie sprzęt też również O M-owy, tak więc jest to naprawdę ogromna korporacja. Tak więc przyjrzyjmy się dzisiaj Dynatonowi D P S siedemdziesiąt, zobaczymy, co w nim drzemie. Z pozoru pianino jak pianino, kolor brązowy, jest w takiej pięknej, ładnej obudowie, jest to solidne. Natomiast czterdzieści watów nagłośnienia i to, co odróżnia to pianino od innych, to sto dwadzieścia osiem brzmień. W tej klasie, w tej cenie instrumentów zazwyczaj brzmień mamy osiem, szesnaście, no dwadzieścia, gdzieś tyle. Tu mamy sto dwadzieścia osiem i teraz jeszcze jedna rzecz. Tutaj, kiedy połączymy pianino ze smyczkiem, to ten smyczek nie jest ucinany. To jest istotne, zobaczcie. O, mam layer włączony, mam layer włączony, posłuchajcie. Czyli mogę robić akompaniament piękny i ten smyczek mi nie ucieka. No i to jest fajne. Ale jest jeszcze jedna świetna funkcja. Ten instrument ma wbudowany interfejs audio. Co to oznacza? Że jeśli podłączysz przewód U S B do komputera, no to instrument będzie kartą muzyczną. Kiedy podłączysz do tabletu, na przykład do iPada, przy pomocy tam przejściówki, to już jest nieistotne, no to możesz grać instrumentami wirtualnymi, czyli tymi instrumentami wbudowane, wbudowanymi w iPada, tak samo jak na komputerze, ale będzie to słyszalne przez głośniki Dynatona. Świetna sprawa, zobacz, mam teraz włączone pianino z iPada, Korg Modul. To jest świetny wstęp do różnych brzmień. Jeśli brzmienia w instrumencie Ci nie wystarczają, no to zwykłym przewodem jesteś w stanie to zrobić, ale jeszcze jest jedna rzecz. Możesz przecież wykorzystać chociażby aplikację Cubasis i nagrywać wszystko tutaj.
w tablet. I to też jest odpowiedź na pytanie pianistów, jak mam nagrać plik audio, czyli mój fortepian na komputer. Zobaczcie, czy tam na przykład na tablet. Jeśli ja mam tutaj przed sobą urządzenie, które nagrywa mi, czyli program sekwencerowy, dajmy na to Cubase, tworzę sobie nowy track, robię tylko stereo, na pierwszym śpiewa mi Noemi.
Czerwone jagody,
Zobaczcie, ja teraz mogę sobie to wszystko nagrać.
czerwone jagody wpadają do wody. Powiadaj,
Zobaczcie, posłuchajcie zresztą.
wpadają do wody.
Mogę to miksować, mam już to gotowe, mogę to wyeksportować. Jest edycja cała, czyli jednym kliknięciem po prostu karta muzyczna w tym instrumencie. To jest wybawienie właśnie dla tych, którzy potrzebują szybko coś nagrać. Czy w MIDI, czy w audio, nie ma to znaczenia. To po prostu doskonale działa. Przez wbudowaną kartę dźwiękową możesz puszczać z telefonu, z tabletu podkłady muzyczne i wypuszczać to dalej. Instrument posiada aux out oraz aux in, czyli możesz jeszcze dodatkowo podłączyć sobie jakieś źródło dźwięku. Może to być drugi syntezator na przykład. Może to być Twój głos przepuszczony najpierw przez mikser. Możliwości jest dużo. No ale co, posłuchajmy, jak instrument sprawdza się w brzmieniach fortepianowych.
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Warto też podkreślić, że instrument posiada string resonance oraz damper resonance. Posłuchajmy. Jak słyszeliście, D P siedemdziesiąt posiada mnóstwo brzmień. Jak nad tym zapanować? Bardzo prosto. Każdy przycisk ma swoją kategorię i tam jest kilka brzmień pogrupowanych, ale jeśli chcecie zrobić swoje ustawienia, na przykład specjalne połączenie piano, na przykład z jakimś dzwonkiem, no to możecie to sobie zapisać w pamięci rejestracyjnej. Mamy pięć komórek na przywrócenie własnych brzmień i jednym kliknięciem w jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę oraz piątkę możemy sobie to bez problemu szybciutko przywołać. Prezentację zacząłem dosyć grubo, bo od komputera, od tabletu, a co jeśli tego nie posiadasz? Masz tutaj rejestrator wbudowany, ma on trzy ścieżki, na jeden song możesz nagrać trzy ścieżki i to jest fajne. Tam jest czterdzieści tysięcy nut pojemności, tak więc spokojnie to się nie zapcha. dwieście pięćdziesiąt sześć głosów polifonii również da radę. Mamy również dwa procesory efektów, pogłos oraz chorus w ośmiu odmianach. Posłuchajcie.
Wcześniej zwróciłem uwagę na to, że można tutaj połączyć brzmienie i to brzmienie dobrze się łączy. Natomiast mamy również jeszcze funkcję split, czyli podział klawiatury. Jest również funkcja twin, czyli możliwość podzielenia klawiatury na dwie równe części, uczeń i nauczyciel, po to, aby każdy mógł zagrać w tym samym rejestrze bez zamiany się miejscami. To jest przydatne i warto tutaj też podkreślić to, że lewy pedał przytrzymuje dźwięki lewej strony, a prawy przytrzymuje dźwięki prawej strony. Bardzo, bardzo dobrze. Reasumując, D P S siedemdziesiąt od Dynatona to instrument, który może służyć na wielu płaszczyznach, zarówno początkującemu, jak i nauczycielowi, ze względu na właśnie dużą ilość możliwości, chociażby nagrywanie audio zewnętrzne na tablet czy komputer, czy też granie lepszymi próbkami fortepianów przy pomocy instrumentów wirtualnych. To wszystko na dziś. Pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć.